I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Ostatnie dni wakacji.
No, ostatnie dni i potem szkoła. Dla mnie.
Ja dla mnie też, ty, to ja.
No ja nie wiem, kiedy ty zaczynasz szkołę.
31.
<laughs> A ja pierwszego
Tak, a ja przychodzę na dzień, zobaczcie jak szkoła, tak wszyscy wracają trzeciego. <laughs> Czyli w piątek. Tam drugiego chyba, no. Tak, trzeciego, bo to jest ten. Ale w przyszłym roku, 2024, to ty będziesz szedł do szkoły, a ja nie.
No tak, ja będę, ale co z tobą, no? Co ty będziesz... Aha, bo ty będziesz po szóstej. O to chodzi, no.
Ja będę na studiach.
No.
A wiesz, jak to studia działają? 3 dni studiów, a reszta 4 normalny dzień. Nie, nie idź na studia. Informatyka... Rozumiesz. No to może tam na informatyce 5 dni i później masz sobotę i niedzielę wolną, ale to jest rzadkość. Nie gin od razu, Marek. Jak widzisz, że ktoś leci na górze, to zejdź o jeden poziom.
No ja wiem, gdzie lecisz. Ja lecisz też mam.
Bo ja już miałem dzisiaj takie kilka nerwów dzisiaj grałem. Normalnie rzucałem padem po biurku. Chciałem już bić 100. poziom przed pójściem do szkoły. No i tak tylko za każdym razem jak coś mi się stało, czy to umarłem przez jakiegoś tam kampera w krzakach, już mi się nerwy puszczły i padami rzucałem. Kurwa mać. Chlaj się na pyski. Dali mi jakąś tam do dupy. No to nie biorę taką to stosowałem.
Nie no.
Tak, jak on tu... A, ty tu masz spoko. Pode mną masz koniec. Wiesz.
<sighs>
Nie giniesz. Tak, giniesz. Mów, że masz potwór, proszę.
Na takim kuźwa low? Jakimż cudem? What? What? Ja spadam stąd. Sajo, nie ma mnie. Elo?
A kartę nie bierzesz?
O kurde. Jak mi się tam w ogóle stage podoba.
Jest tam na górze. Na górze jest, no.
Tak, na górze, dzięki. Dobrze mi to powie. No nie, tu mam typa pod sobą. Elo, dobra, tu jest tak.
Ojej.
Mam 200 kawały, mam tam 200 z kawałkiem sekund. Luz. Wrócę po nie. Zapamiętaj moje słowa.
Czy na pewno?
Tak, wrócę po nie. Ja się tylko muszę jakoś uleczyć. O, właśnie tak.
Jest, masz campfire.
Tak, tylko kulki nie dostał. Leczy mnie to? Nie. O chuj. Ile mam? Przyjdę, jak będzie tam poniżej 180. Uleczę się i wpadam tam z powrotem. Normalnie wybiłem dwa teamy osobne. Na takim low, raptem co 76 HP. Nie? No to z te killi, co tam będę miał, no to tam pójdzie na tego Sparrowa. Już przynajmniej go później nie będę musiał kupować, to mi wyjdzie na plus. Jest! Kurwa, tak! Żebym się nikt tu nie pokazał, bo dopiero będzie ząg. <laughs> No nie! Już są kroki. A jedź pan tam, chowaj się. Patrz no, musiał. Nie mógł poczekać. Już kurde. Frajer. Fajo, frajer. I tak celujesz.
Masz pompę.
Tak, pompą tak daleko nie strzelę. O, dobra. Jednak poskładałem, ale to już było na rezerwie. Pom, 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 pom. Pom, pom. Strzelbą. Okej. No. Bom, bom, bom. Bomberek. <laughs> Bom, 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 pompa. P, O, M, P. Szybkiej Polski.
Nope. No. Nie. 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 Nie wiem. Chyba nie. To jest źle. Nie. Ale tacy ludzie mnie nie interesują. No. Takich ludzi to trzeba walić na pyrę, nie tak. Nie. Psy mnie interesują. Mam nadzieję, że... Bardziej wiesz co mnie ten gadają? To chyba są ci z Indii. O, bo jak pójdę po kepsa, to tak klepią tam za tym, za zapleczem po jakimś i. Tylko tak stoisz i myślisz, o co oni klepią? O kebabach albo o osobie, która zapłaciła właśnie.
Dziękuję.
O, granaty, to ja sobie granaty wezmę, to wyciągnę. O, co mam powiedzieć?
O, super.
Każdy musi być kiedyś sprzedany. To super. No chyba, o, kroki słyszę. Kroki, kroki, kroki. Kroki, my guy, kroki.
Gdzie?
U mnie. Normalnie kroki słyszę. Czy tam widzę bardziej, a nie słyszę. Tak. O, znowu. A bo to te.
Ja mam... Gdzie?
Hahaha. Tego zaklep. Chleb go, chleb go.
Jo. Ile dostałeś expa?
<laughs>
Dzięki, ja już hapsa trochę straciłem. Bo to nic nie daje.
Dzięki. I co? Jeszcze I co?
Już nie.
Fajne to było? <laughs>
No ja tym właśnie, tym laserkiem grałem, ale to jest takie wkurzające, że nie umiem tego używać. Każdy jest inny.
Ja umiem. Ja umiem.
Ja nie umiem.
Zajebiste to jest.
Ja za każdym razem sam siebie zabijam.
No bo to trzeba znać to, o to chodzi.
Trzeba umieć.
O to chodzi.
Oj.
Trzeba wiedzieć, co to jest. O to chodzi.
O, snajperka twoja? Może chętny?
Kurczę, mam jeszcze jedną.
O, bo tak. Ja bym potrzebował amunicji.
W razie konieczności to ja użyję to.
Masz może amunicję do twojej snajperki?
Mam.
Tak troszeczkę jakbyś mógł sypnąć, bo nie mam nic, bo wszystko na tego właśnie...
A ja mam 83 tylko. Ile chcesz?
O, to daj mi tak troszeczkę, bo widzę tu ludzi. Od ludzi ci później tam oddam. Nie te.
Aha.
Tak, dziękuję.
Masz.
Zaraz ci oddam. Muszę się uleczyć jakoś. Najważniejsze.
O! Biorę to. Dzięki za otworzenie.
No to... A tu?
No jestem. A, dziękuję.
Trzeba cię jakoś tutaj doleczyć.
No.
W jakiś sposób.
Kurczę. Trzeba grać.
O. Dupa, nic. Trzeba strefy gnać.
Ja już gnam do strefy i do widzenia.
Dobra, chodź, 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 bo ja mam rifta, chodź. Chodź.
No ja mam.
Kurna, jeszcze przez burzę się dreptać? Ojej.
Ja lecę. Nie wiem, co z tobą.
Normalnie, nie? Przez wichurę. <laughs> Tornado można powiedzieć.
No bo tu jest tornado, tak. Ja już jestem.
Na stacji jak coś. Na tej gołej stacji. Coś tu się grubo działo.
No, jesteś.
Ale przez to, że nie wiem jak tu ten. Co tu zrobić. Normalnie nie wiem co tu się stało, nie wiem co tu zrobić.
To nie jest twoja snajperka.
Ale jest dużo amunicji, przynajmniej to. Jeszcze nigdy takiej gołej stacji nie widziałem.
<laughs>
Gołej i wesołej.
No ty akurat lubisz się twórca pięści.
No właśnie, no. To trzeba zjeść.
O, tak, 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 tak. Bardzo chętnie to poproszę. Mam snajperkę swoją. Gitarę. Mam tego amunicji. Tak, wystarczająco. Mam amunicję wszystkiego.
Nie chciałem tego robić.
Okej, widzę ludzi. O Jezus. I tu ilu? Kuźwa, jak nie trafiłem. Normalnie go stał jak posąg. Jaki łeb ze mnie. Ci się klepią. No.
O, już Kamehameha słyszałem. Czekaj, idzie.
Ty, ale poczekaj, on celuje gdzieś, gdzie są ludzie, ale gdzie są ludzie? O, dobra, widzę ludzi.
A jest...
Normalnie ich wezmę od górki. Chodź tu, chodź do mnie.
Idę, idę.
Normalnie, nie? Wejdą na górkę, dostaną kulkę w łeb. Chodź na pyry.
Poczekaj!
O co, zostaw se to, to będzie ci przydatne. To będzie. O, właśnie widzisz. Właśnie dlatego. Teraz chłop strzela, teraz by ci się to przydało. No i teraz nie wiem, gdzie on jest. Ej ty, posąg. O. Hehehe. Szachmat, zostanie ci ten następ na tego drugiego. Co on tu ten Kamehameha.
Dwa mam, dwa mam.
O, pa, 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 leci tu, leci. Pa.
Na mnie! Ej ty no, masz! Chodź tu! Chodź tu!
Strzelaj go, strzelaj go, zabijaj go.
Chodź tu!
Strzelaj w niego. Strzelaj! No po co w niego uciekasz?
Jak?
Normalnie, no.
Strzelałem!
On we mnie celował, nie w ciebie.
Nie wiem, jak mnie zlikwidował.
I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better.